Dawno, dawno temu w odległej galaktyce.
Jest to okres terroru i przemocy. Wojna sieje spustoszenie w galaktyce i nic nie zapowiada jej końca. Sithowie dowodzeni przez złowieszczego Dartha Sidiousa i jego poplecznika hrabiego Dooku stworzyli plan, który może doprowadzić do upadku Republiki.
To generał Grievous, za nim!
Tu generał Grievous do hrabiego Dooku. Wszystko idzie zgodnie z planem.
Świetnie. Nasz plan sprawdza się w 100%.
Właśnie to powiedziałem.
Ja też to chciałem powiedzieć.
Coruscant, 15 parseków. Parsek to jednostka odległości.
Tymczasem w skarbcu holokronów świątyni Jedi mistrz Yoda udziela lekcji swoim padawanom, nie wiedząc, jakie niebezpieczeństwo na nich czyha.
Obserwujcie holokron, mili. Umiejętności słynnego Jedi, który też kiedyś był padawanem, pokażę wam.
O kogo chodzi?
Pewnie jest świetnym wojownikiem.
Najlepszym, jaki kiedykolwiek istniał. Anakin Skywalker. Tak, w pewnym sensie jesteśmy spokrewnieni. To on mnie skonstruował. Tak?
Tak. Często bardzo wspominasz o tym, prawda? Teraz obserwujcie.
Oto on, mój bohater, mistrz Ani. O, cóż za styl, a jaka odwaga!
Pomocy, ratujcie mnie! Nie chcę wylądować na złomowisku!
Dziękuję, już wystarczy. Możesz to wyłączyć, mistrzu Yoda? Mistrzu Yoda?
Mistrzu, wyczuwam, że coś cię trapi.
Zakłócenia w mocy odczuwam. Moc ciemnej strony zwiększa się. Coś złego grozi nam.
Co złego?
Tego jeszcze nie wiem, ale bardzo przenikliwe to uczucie jest.
Z mieczami możesz zrobić co chcesz. Najbardziej zależy mi na kryształach Kajbur. Jest pan gotowy, generale?
Od urodzenia, mistrzu.
W takim razie zaczynaj atak.
Jak to? Teraz?
Nie za tydzień. Ach, niekompetencja. Czas na Palpatina.
O, mistrzu Yoda, jak dobrze, że cię widzę. Otrzymaliśmy rozpaczliwą wiadomość od Obi-Wana. Został zaatakowany. Ty... Przepraszam, muszę to odebrać. Co znowu?
Gdy powiedziałeś, że atak za tydzień, to chodziło ci...
To był sarkazm, idioto! Chwila! Przepraszam, że musiałeś czekać. Na co jeszcze czekasz? Atakuj! Teraz! Generał Kenobi jest na Alderaan. Musisz go natychmiast ratować. Los całej republiki od tego zależy.
Więc na pomoc wyruszam. Drodzy padawani, zostawiam was.
My też chcemy pomóc!
Weź nas ze sobą!
Zbyt niebezpieczna to misja. Waszym nauczycielem 3PO będzie.
Ja?
Najtrudniejsze zagadnienia ze strony 46. Całość przerobić.
Uwaga!
Misję ratunkową rozpoczynam. Potrzebuję najlepszych. Szykuj się, Artu!
Mace Windu gotowy do służby, mistrzu!
Jestem z tobą, bracie!
Zaraz, zaraz, chwila. Wszyscy muszą zwracać się do ciebie, mistrzu, a jemu pozwalasz inaczej?
Ja zasady ustalam. Lecimy!
Mistrz Yoda nie pozwolił na zajęcia na zewnątrz.
Skarbiec holokronów.
Nie stworzono mnie wczoraj. Przewróćcie stronę. Nie wolno tutaj wchodzić. To znaczy, rozgościć się proszę.
Oto Alderaan. Mam nadzieję, że nie jest za późno.
Generale Kenobi, mistrz Yoda mówi. Na pomoc przylecieliśmy.
Nie wzywałem pomocy.
Jestem tutaj na wakacjach.
To ci zagadka.
A oto odpowiedź.
A, to pułapka!
No co ty?
<laughs> Oddawać swoje miecze!
Jako ich przełożony i nauczyciel aktorstwa ogłaszam kapitulację. <laughs> To znaczy, dowodzę tutaj tylko tymczasowo. Nie jestem prawdziwym nauczycielem. Zawsze chciałem sprawdzić się jako aktor. Najlepiej w epizodach, bo nie dostałbym głównej...
Cisza!
Oczywiście, ani słowa.
Na razie, gnojki!
Dlaczego on to musiał powiedzieć?
Atak!
To przegrana walka jest. To zawstydzające jest. O, wracać na Coruscant musimy.
Tak jest! Skok nad przestrzeń za 3, 2, 1!
Ten dzień już nie zaskoczy mnie.
Oddaj nam naszą własność, ty zły robocie!
Tylko nie po oczach. To są moje oryginalne części.
Podła kreatura, całkowity brak etykiety. Dobrze, że zabrał wam tylko miecze świetlne.
A teraz musimy je odzyskać.
Odpalę autobus.
Zaraz! O nie, zabraniam ci wejść na pokład.
Idziemy, ludzie!
Zabraniam ci wystartować.
Startujemy!
Zabraniam wiwatować. Tak! Ciekawe, czy zapłacą mi za nadgodziny.
To miejsce podoba mi się. Zamieszkam tu kiedyś może.
Kuku.
Tracicie swój czas goniąc za Sithami. Prawdopodobieństwo znalezienia mieczy wynosi 15 trylionów 975 do 1.
Są na Tatooine!
Co?
Czuję to! Niedaleko Morza Wydm!
Tak!
Ty masz przeczucia? Za kogo ty się uważasz? Za rycerza? O, tak.
Ja też to czuję!
W jaki sposób zamierzacie przemierzyć pół galaktyki w autobusie repulsorowym?
Wprowadziłam kilka innowacji.
Cóż, jeśli te modyfikacje nie uwzględniają
silników z hipernapędem? Niezłe, co?
Rewelacyjne!
Może ktoś odbierze nasz sygnał. Ktoś dopuścił się haniebnej zdrady. Kto mógł nam to zrobić?
Sekretny Lord Sithów wśród nas jest. Tożsamość jego moc wyjawi. Nic nie czuję.
Ja też.
Nie chcę być złym prorokiem, ale mam nadzieję, że znajdziecie swoje miecze, zanim pustynne słońce mnie rozpuści.
To bardzo dziwne. Moje przeczucia mówiły mi, że miecze powinny być gdzieś tutaj.
O.
Generał Grievous oddał nasze miecze temu ślimakowi.
Dlatego teraz je odzyskamy!
Wiedziałem, że to powie.
Może mistrz Plo Koon jest lordem Sithów?
On? Nigdy! Hmm? Kit Fisto?
A może Mas Amedda?
Kto to jest? Ja nie wiem nawet. Hmm? Kanclerz Palpatine! Tak!
Spytajmy go i zobaczmy, jak zareaguje.
To naprawdę świetny pomysł.
Ręce do góry, najeźdźcy! Ta planeta jest zamknięta dla przybyszów. Widzę, że jesteście odważni.
Żartowałem. Odebrałem wasz sygnał alarmowy. Nazywam się Calrissian, Lindo Calrissian. A to jest mój syn, Lando.
Jak leci, chłopaki? Witajcie na pokładzie Sokoła Millennium.
Najlepszy latający nocny klub w galaktyce.
Nocny klub? Ojej, bardzo rozrywkowy ten statek.
<laughs> Macie ochotę na świeże przekąski?
Gorszymi statkami latałem.
Obawiam się, że to może być błąd.
Po prostu to przeczytaj. Będzie dobrze.
O! O! Jabba the Hutt jest obmierzłym i obrzydliwym balonem, który śmierdzi jak wielki kosz z brudną bielizną. O!
Diwona Wonga!
Słyszałeś, barania głową?
A!
A pan powinien wiedzieć, że chodzenie bez koszuli nie wpływa pozytywnie na wizerunek.
O! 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 Na pewno tam nie wejdziesz! O, wasz plan jest rewelacyjny! Już po tobie, złotko! <laughs> To powinno być bardzo łatwe.
Ian, młody Han Solo.
Tam są!
Wsiu, wsiu! Wsiu! Uważaj, Bobby!
Uciekajmy!
Stać! Będziecie jedzeniem dla rankorów.
Tylko ci się wydaje! Padawani, do ataku! Ktoś ukradł kryształy!
Brać ich!
Przepraszamy!
Jestem wolny! Jestem wolny!
Szybciej!
W naszych podręcznikach nic nie było na ten temat! Może to wygląda zabawnie, ale wcale takie nie jest!
Bierz ich, Rancor!
Jesteś grzecznym chłopcem. A teraz siad! Wskakujcie!
Mam nadzieję, że pamiętacie, gdzie zaparkowaliśmy autobus, bo ja nie.
O, co oni zrobili mojej dziecince? Zniszczyli moje maleństwo!
Kamino, przyleć poklony, zostań dla pogody.
Odzyskaliśmy kryształy Kajbur z mieczy świetlnych od padawanów i połączyliśmy je w jeden duży, wszechpotężny kryształ. Teraz jesteśmy gotowi, by stworzyć twoją nową broń, mój mistrzu.
Świetna robota, hrabio Dooku. Ty również się spisałeś, generale Grievous.
Myślisz, że zakasłałem dlatego, że mnie nie pochwaliłeś? Po prostu zakasłałem. Kaszlę co jakiś czas. <coughs> Widzisz?
Och, bierzcie się do roboty.
Mistrzu Yoda, byliśmy w wielkim niebezpieczeństwie. Ledwo uciekliśmy z Tatooine. Chwileczkę, ty nie jesteś Yoda. Gadaj, co zrobiłeś z Yodą? Porwałeś go, czy co? Ty bestio!
Myślę, że temu panu przydałaby się jakaś przekąska.
Flipio, na Tatooine polecieliście?
O, mistrzu Yoda, ty żyjesz? Czy wy macie tu jakąś imprezę?
Na moje pytanie odpowiedz najpierw.
Cóż, to naprawdę długa historia, ale...
Kaszlący robot zabrał nasze miecze, więc musieliśmy je odzyskać z domu tego grubasa, ale ktoś ukradł kryształy i miecze nie działają.
O!
Cóż, tak bym tego nie ujął, ale to prawda. Wszystko się zgadza.
Cóż, tak w życiu bywa czasami. Na Coruscant wracajcie. <laughs> Słyszeliście?
Ale...
Na Coruscant lećcie. W porządku wszystko jest. W porządku, papa.
Ale...
Kryształy z mieczy świetlnych. Jaka moc w nich drzemie, tylko hrabia Dooku wie.
To oznacza tylko jedną rzecz. Dooku planuje użyć kryształów Kajbur, by stworzyć klony Sithów.
Na Kamino lecieć musimy. Możesz zabrać nas tam?
Załatwione, zielonku!
Nic nas teraz nie powstrzyma.
Powodzenia, chłopaki! Lando, teraz!
Niechaj Funk będzie z wami!
Niechaj Funk będzie z wami!
Stary, tacy to pożyją.
Pewnie. Teraz powstrzymać Dooku musimy. Nosić buty powinienem.
Tak! Powstańcie, moje klony Sithów!
Powoli śpiesz się, Dooku.
Mistrz Yoda, jak miło cię widzieć ponownie.
To koniec spisku waszego.
<laughs> Spisek nasz uda się.
Mówić ja tak tylko mogę.
Nie, nie.
Z nami zawsze zło przegrywa.
Poczuj moc sprawiedliwości, Jedi!
Nie skończyłem ja jeszcze!
Różowy miecz świetlny, nieźle.
Dzięki, że zauważyłeś.
Coś nie tak z zielonym?
Mój kryształ klonujący.
To koniec misji twojej mrocznej, Dooku.
1-0, ciemna strono. Jedi mają sojusznika bardziej wszechmocnego niż wszystkie twoje kryształy razem wzięte. Tym sojusznikiem jest dobro! Haha, tak, szczena ci opadła, co? Ponieważ... O-o!
Jestem gotowy, by walczyć. Za Sithów!
Atakuj, klonie!
Ojej, wyczuwam, że Artu jest w niebezpieczeństwie. Musimy ich ratować!
Przecież ty nie masz mocy Jedi.
Nie, ale posiadam Wi-Fi. A teraz zawracaj z tą budą!
Nieźle się spisałeś, mój chłopcze. Musi być was jeszcze więcej. Odbuduj stację klonowania!
Tak, mój mistrzu.
Ten gość jest niezły.
Nie, zły on jest.
Wiesz, co mam na myśli.
Moje stawy rdzewieją na deszczu.
Trzeba było zapłacić za zestaw przeciwdeszczowy.
Ten sprzęcior pogrąży cię.
Niedobrze! Oj nie!
Czy ktoś mógłby mnie naoliwić?
Ha! Wracam do gry. Wykończ ich.
Tak, mój panie.
Powiedziałem, wykończ ich teraz!
Tak, mistrzu.
Odsuń się od tego, Jedi!
Tripio! Moi padawani!
O, autobus pełen dzieci. Jestem przerażony.
Wprowadziliśmy kilka innowacji.
Tak, a czy te modyfikacje uwzględniają...
Ogromne działa laserowe?
Upsi.
Kryształ w stacji klonowania pozostał.
Już nie! Spójrz!
Dobrze, uciekajcie. Ja i hrabia Dooku jeszcze was dopadniemy. Prawda, Dooku?
Sorki, ale są tylko dwa miejsca.
A ja myślałem, że się przyjaźnimy.
Świetna robota.
Dzielni padawani Republikę uratowali. Dumny z was jestem.
Ale mistrzu Yoda, klon Sithów przetrwał.
I niebezpieczny on jest, lecz znajdę go ja i obietnicy dotrzymam.
Lordzie Sidious, pozwól, że przedstawię ci naszą nową, potężną broń.
Sith klon numer 14. Jack. Czekam na twoje rozkazy, mistrzu.
Wspaniale. Razem będziemy siać spustoszenie w całej galaktyce.
Udało mi się spokojnie, nic mi nie jest.
O, jakże się cieszę.
Wspaniale, prawda? Ja też się cieszę.
To sarkazm!
No tak.